Witam Was w moim programie TJ Guns, ja mam na imię Tomek i chciałem Wam dzisiaj zaprezentować następny film z serii o broni pierwszowojennej. Pamiętajcie, to nie jest opis taki dogłębny tego karabinu. Dzisiaj będzie bohaterem odcinka francuski karabin Berthier 1907-15 i jego odmiana późniejsza M16 w porównaniu do karabinów Mauser Gewehr 98 i karabin komisyjny Gewehr 88. Tak jak wspominałem, to nie jest opis konkretny danej broni, to jest moje porównanie, moje odczucie, pros and cons, czyli takie za i przeciw każdego karabinu, który na przykład wygra, według mnie. Tak na wstępie, pamiętajcie, że karabinami się wojny nie wygrywa, wygrywa się logistyką wojny, wygrywa się zapleczem ekonomicznym danego kraju, wygrywa się tymi dziesiątkami osób za tym żołnierzem, które pracują na jego walkę na froncie. Więc karabin jest taką cząstką tej wiktorii, tego zwycięstwa. Pamiętajcie. Więc karabin. Ten francuski karabin, właściwie dosyć łatwo rozpoznawalny i bardzo często rozpoznawalny, Berthier, rozpoczął swój żywot właściwie dosyć typowo dla francuskiej broni, <laughs> że tak powiem, pojedynczego żołnierza, a rozpoczął gdzieś daleko jako broń drugorzutowa, jako broń wojsk kolonialnych, jako broń indochińska, gdzie Francuzi, będąc dumni ze swojego Lebela, chcieli zostawić ten Lebel na kontynencie. On był dosyć drogi w wytwarzaniu, już te zaczynał być przestarzały, jednocześnie coś tańszego, coś łatwiejszego w produkcji, coś lżejszego chciano wprowadzić właśnie do wojsk indochińskich, tak, do wojsk kolonialnych. I taki karabin powstał właśnie w 1902 roku, następnie modyfikacja w 1907 i później w 1915 i 16. Właściwie ten karabin służył do końca II wojny światowej, tego typu karabin, oczywiście po modyfikacjach, po I wojnie światowej w latach 30., 20. i 30. Jednakże do wojny, oprócz właśnie Lebela, gdzie był standardowy Lebel, gdzie Lebel był standardowym wyposażeniem wojsk francuskich w I wojnie światowej, od 1915 roku zaczął wchodzić właśnie Berthier. Karabin się ten charakteryzował właściwie no dosyć typowymi takim wyposażeniem. W przeciwieństwie do Lebela w tym karabinie już zastosowano ładowniki nabojowe. Nie mam właśnie ładowników oryginalnych do niego, tych trzystrzałowych. Chciano po prostu tymi ładownikami zwiększyć szybkostrzelność w porównaniu do karabinów ładowanych łódkami nabojowymi lub innymi ładownikami typu Mannlicher i tak dalej, austriackich czy na przykład włoskich Carcano.
Gdzie w Lebelu pojedyncze ładowanie nabojów do magazynka, pojedyncze strzelanie w normalnej walce plus wystrzelanie magazynka w razie natarcia lub odpierania ataku. Także chciano coś zmienić. Ze względu na to, że nabój od Lebela ma ten dwustożkowy, koszmarny nabój, zaprojektowany na bazie naboju czarnoprochowego 11 mm, dlatego tak gruba tutaj jest te dno łuski, jeszcze wystająca kryza. Ten nabój jest naprawdę bardzo trudny do zastosowania w magazynkach i szczególnie do broni automatycznej, magazynkowej. Chciano to właśnie usprawnić w następnym karabinie, który miałby zastąpić ewentualnie Lebela. No i jak potrzeba wojny wykazała, nie mogąc nadrobić strat właściwie w produkcji właśnie Lebeli, wprowadzono szybciutko tego Berthiera tutaj już na kontynent. Karabin ten charakteryzował się właśnie no, długością bardzo podobną do wszystkich innych karabinów. 30 cali, 29-30 cali lufa i tak dalej. No to gaśna luśnia, jednakże ten karabin jest dosyć zgrabny, jeśli chodzi o manewrowanie nim. W mojej opinii oczywiście, pamiętajcie, to jest moja opinia, nikogo innego. To jest moja opinia oparta na moim doświadczeniu, na moim obsługiwaniu broni, strzelaniu z niej i tak dalej, poznawaniu konstrukcji, konstruowaniu broni i tak dalej. Także konstrukcja bardzo typowa. Ładowanie z ładowników, tutaj wkładanych oczywiście, i te ładowniki zostają tutaj podczas strzelania, podczas wybrania i wystrzelania ostatniego naboju, ten ładownik nam tutaj wypada otworem w lufie, otworem w magazynku, tutaj w dnie osady. Niczym nie zasłoniętym, zaznaczam. To powodowało, że brud, błoto, różne paskudztwa dostawały się tutaj do środka broni i to był problem. To już zauważono ten problem zaraz na początku eksploatowania tej broni w I wojnie światowej. Nie posiadał nakładki tutaj na lufę, ta wersja wcześniejsza. W związku z tym można było oparzyć łapkę podczas intensywnego strzelania, również w walce na bagnety, która była wtedy, no, może nie obowiązkowa, ale dosyć typowa, też nie był zbyt wygodny. Tutaj się za celownik łapało i tak dalej. Celownik schodkowo-ramkowy, ja bym powiedział. Chyba jest taka polska terminologia, czyli mamy tutaj nastawę bojową. Ten celownik tak powinien być ułożony, jeśli chodzi o nastawę bojową. Tutaj mamy szczerbinę bojową. Jeżeli chcemy strzelać na dalsze odległości, czy tam 400, 600, 800, ustawiamy ten suwak tutaj na schodkach, lub jeśli na o wiele większej odległości, tutaj mamy tą ramkę, stawiamy w ten sposób i ten sam suwak, wykorzystując tutaj ten przeziernik. To nacięcie Wybieramy po prostu daną odległość strzelania. Normalnie żołnierz ma się posługiwać tym. Mi się wydaje to dosyć łatwe na uszkodzenia, podatne na uszkodzenia, łatwe do zgięcia. Żołnierz musi naprawdę myśleć, żeby nie strzelał na przykład z tej pozycji i przenosił na przykład wszystkie strzały na bliższych dystansach, prawda? Także wyposażenie tego karabinu, jak widzicie, tutaj jest. Oczywiście montaż bagnetu, tej typowej rozali, tutaj długaśnej. A 3 strzały w porównaniu do 5 strzałów w Mauserze. Czy ja wiem, jeśli chodzi o ilość strzałów na minutę, prawdopodobnie nie było jakiejś większej różnicy. No nieprawdopodobnie, nie było większej różnicy. Powiedzmy, no nie powiedzmy, jest 20 celowanych strzałów w Mauserze, powiedzmy, a w tym, nie wiem, 19-18. To jest bardzo podobne. To też zależy od wyszkolenia żołnierza. Nie ma tutaj bezpiecznika, ale to tylko z tego względu, że podręcznik wyszkolenia wojskowego nie przewidywał noszenia naboju w komorze. Po prostu wkładano tutaj ładownik i zamykano, dociskano troszeczkę mocniej i zamykano zamek na pustą komorę. W celu wprowadzania broni do akcji po prostu przeładowywano, bum, ok. Tutaj jest takie tutaj podcięcie, że można napiąć ewentualnie zamek, chociaż lepiej przeładować i to wszystko. Ja myślę, że to jest bardziej do zrzucania iglicy niż do napinania, bo to jest naprawdę dosyć, dosyć ciężka sprężyna. Tego typu. Gewehr 88. Gewehr 88 w wersji 0.5 również był przystosowany do strzelania, przepraszam, oryginalnie był przystosowany do strzelania właśnie z takich właśnie pakietów nabojowych, tak? Z ładowników. Jednakże w czasie II wojny światowej dostosowano go do strzelania właśnie z łódek nabojowych. Ten już jest w wersji 0.5. Zresztą wykorzystywany przez Imperium Otomańskie, gdzie Turcy brali udział w I wojnie światowej i to poważnie. Więc mamy tutaj uchwyt na łódki nabojowe. Możemy łatwo załadować jednym ruchem cały karabin. Mankamentem jest oczywiście tutaj brak jakiejkolwiek pokrywki magazynka, gdzie można by było rozładować szybko te naboje. Więc jeżeli chcemy rozładować niewystrzelone naboje, musimy przeładować za każdym razem zamek. Podobnie jak w Lee Enfieldzie. Oczywiście, jak nie wiem, czy pamiętacie, opowiadałem o tym karabinie wcześniej kiedyś, o jego problemach z tą tutaj. Widzicie, taka grubaśna lufa. To nie jest lufa. To jest osłona lufy metalowa, gdzie lufa jest tutaj w środku. To miało zapobiegać przegrzewaniu się lufy, po prostu nie dawaniu górnej nakładki, tak? Ktoś powiedział, o, tutaj nie ma górnej nakładki. Właśnie to jest taki radiator jak gdyby, który miał zapobiegać tutaj się takiemu nagrzewaniu szybkiemu.
A jednocześnie w teorii to było świetne, a z drugiej strony no niezbyt, dlatego że różnice w nagrzewaniu się tej nakładki i lufy powodowały po prostu zmianę punktu celowania po kilku, kilkunastu strzałach tego karabinu, więc i to nie tak, że to było jakieś przewidywalne, to było takie sobie. W każdym razie celownik w tej broni, ja uważam, że jest troszeczkę lepszy, to znaczy mniej, może nie skomplikowany w użyciu, ale bardziej taki user-friendly, taki żołnierzo-przyjacielski, prawda? Mamy tutaj oczywiście nastawę bojową, jeżeli chcemy strzelać na większe odległości, po prostu stawiamy tą ramkę do góry i przesuwamy celownik. To wszystko. Nie mamy tych schodków, plus stawiania celownika, plus nastawy bojowej. Tutaj mamy tylko dwie czynności, tak? I to dosyć łatwo jest zrobić jednym paluszkiem, jak tutaj widzicie. Ten karabin jest gorzej zbalansowany moim zdaniem niż Berthier. Mimo że jest troszeczkę krótszy od Berthiera, to jednak jest cięższy na lufę i troszeczkę słabiej nim manewrować, ale ma cudowny spust. Generalnie wszystkie Gewehr 88 mają cudowne spusty. Do tego rozbieranie zamka, wyjmowanie zamka do czyszczenia jest po prostu banalnie proste. Po prostu naciskamy tutaj tą dźwignię i wyjmujemy zamek. Oczywiście możemy zgubić tą główkę zamka i tak dalej, te części różne. Ale w porównaniu do Berthiera, gdzie trzeba odkręcić tutaj tą śrubę, wyjąć cały zamek i dopiero wtedy wyjąć główkę zamka. Śruba może być zostana zgubiona, może być cokolwiek zgubione. To jest in plus, ale jednak ten karabinek jest o wiele lepiej zbalansowany niż, moim zdaniem, niż Gewehr 88. Mauser zaś z kolei. Tutaj mam wersję z 1917. Przepraszam, z 1900, wyprodukowany w 1917 na przełomie 17 i 18 roku. To jest egzemplarz numer 123 bodajże, więc w styczniu zakładam. Jednakże został zmodyfikowany tutaj poprzez dostosowanie go do standardu Kar 98 w latach 30. Poza tym roller coasterem, czy tym garbuskiem, celownikiem, nie różni się niczym od pierwszowojennej broni. Zresztą ten roller coaster to jakby było, gdyby odwrócony celownik właśnie tego typu. Wyobraźcie sobie, ta ramka leży na lufie, a po prostu ta krzywka po prostu się podnosi do góry i opada i po prostu można w ten sposób nastawić daną odległość strzelania. Mauser, no oczywiście, no, typowo.
Broń każdemu praktycznie fanowi <laughs> broni klasycznej znana, ładowana z łódek pięcionabojowych, z fajnym tutaj podcięciem na palec, który ładuje naboje. Łódki same praktycznie wypadają po załadowaniu broni, więc nie trzeba się martwić i tak dalej. Lufa dosyć gruba w porównaniu do Berthiera. Celownik, ja bym powiedział, lepszy jest niż i mocniej osadzony, pewniej osadzony niż na przykład w Berthierze. Do tego zamek oczywiście, rozbieranie zamka jest oczywiście do czyszczenia banalnie proste. Oczywiście mamy tutaj bezpiecznie ze względu na inną instrukcję wyszkolenia żołnierza, gdzie tutaj było wymagane to. Jednakże no, broń klasyczna. Balans tej broni, funkcjonowanie, moim zdaniem bez zarzutu. Ja bym coś powiedział, to jest mniej więcej pośredni. Zbalansowanie tej broni jest troszeczkę gorsze, ale o wiele lepsze niż... Troszeczkę gorsze od Berthiera, ale o wiele lepsze niż na przykład... Przepraszam. Zbalansowanie tej broni jest o wiele lepsze niż Gewehr 88, ale troszeczkę gorsze od Berthiera. Powiedział w ten sposób. Jednocześnie mamy tutaj już nakładkę na lufę, która zapobiega oparzeniu dłoni podczas intensywnego strzelania. Oczywiście w walce na bagnety jest to bardzo przydatne. Mamy tutaj możliwość rozładowania magazynka bez przeładowywania tych nabojów i tak dalej. No, broń jest bardzo solidna, udowodniła praktycznie swoją przydatność na właściwie dziesięciolecia do dzisiaj, prawda? Jednocześnie po doświadczeniach okopowych II wojny światowej, przepraszam, <laughs> II wojny światowej, I wojny światowej, w tym Berthierze, pamiętacie, tutaj dziura, brak nakładki, w sumie dosyć mały magazynek. Postarano się ten karabin troszeczkę usprawnić, dostosować, popchnąć go troszeczkę bliżej do Mausera, ok? W związku z tym przedłużono tutaj magazynek, który teraz już wystaje z łoża nam. Dodano tutaj taką klapkę przeciwpyłową, przeciw, nie wiem, błotną, przeciw dostawaniu się paskudztwa do środka, którą jeżeli załadujemy tutaj łódkę nabojową, pięcionabojową już, przepraszam, ładownik nabojowy, pięcionabojowy, to to zostaje zamknięte praktycznie. Wystrzelimy. Po ostatnim naboju nie wypada nam ta łódeczka, prawda? Dopiero wypadnie nam wtedy, kiedy dopchniemy następny pełny ładownik. Wtedy to się automatycznie otworzy i pusta łódka nam, ładownik wypadnie z broni. Jeżeli tego nie zamkniemy, wtedy już będzie wypadało automatycznie, ale w naszym własnym interesie jest dobrze to po prostu zamknąć i prowadzić dalej strzelanie.
Ten egzemplarz był w Wojsku Polskim. Mamy tutaj puncę Wojska Polskiego. Także dosyć ciekawy egzemplarz, mam nadzieję. Celownik został tutaj w tej broni taki sam, tutaj nie zmieniano nic. Dodano jedynie nakładkę lufy. Co jeszcze? Ten akurat... Aha, i każdy Berthier oczywiście można bardzo łatwo zwolnić, po prostu rozładować, w sensie otwieramy zamek. Jeżeli nie wystrzelimy z jakichś powodów naszego ładownika, naciskamy tutaj ten dings i po prostu wyskakuje nam, tak jak w Garandzie, ten ładownik do góry, ok? Także mankament malutki. To jest wczesna wersja, wczesny układ, więc tutaj nie ma takiego wycięcia, takiego podcięcia, takiego rowka do tego, żeby nie przesłaniało, nie było tak blisko po prostu celownika, ok? Później to poprawiono, docięto jeszcze to później. Co jeszcze? I to wszystko, co poprawiono w Berthierze. Nie jest oczywiście już taki zgrabny jak ten 1907-15. Ta odmiana M16, czyli rok później, no jest taka, jak widać. Magazynek pewnie jest podatny na uszkodzenia i tak dalej, dlatego że już nie siedzi tutaj w łożu. No wiecie, zastosowanie magazynka dwurzędowego w tego typu broni, no wiąże się w tej broni z tym nabojem, wiąże się z bardzo dużymi problemami. No po prostu broń trzeba by było powiększyć, ten magazynek by wystawał tutaj bardzo. Poza tym kryzy na pewno by haczyły. Ten układ tego naboju właśnie w tym podwójnym stożkiem i tak dalej, to jest... Chociaż osiągi tego naboju są całkiem fajne. <laughs> Naprawdę się niewiele różnią od nabojów Mannlichera, czy troszeczkę są niżej od Mausera, ale generalnie jest bardzo silny nabój z wielkim potencjałem, tak? Ostateczny werdykt. Francja przeciwko Niemcom. No, główni adwersarze, prawda? Jedni z głównych adwersarzy oczywiście. No, wojna się skończyła pod Paryżem, nie? Niemcy przegrali. To tak jak, kurczę, nie wiem, Rosjanie by podeszli pod Kijów i się poddali. <laughs> Teraz, używając analogii. Nic dziwnego, że byli Niemcy tak bardzo niezadowoleni. Myśleli, że wygrywają, jednak przegrali. W każdym razie. Berthier, broń bardzo zgrabna, jednak ze względu na zastosowanie takiego naboju, a nie innego i tego zamka takiego dosyć archaicznego, który jest taką wariacją na temat zamka Lebela i Więc w konsekwencji jest troszeczkę takim bardzo, bardzo XIX-wiecznym karabinem. Z niewielkimi możliwościami rozwoju. Gewehr 88. Jeszcze jeden mankament. Mocowanie bagnetu tutaj z boku lufy oczywiście zmieniało balans broni. Troszeczkę bez sensu. No tu trochę tutaj średnio to działa. No w każdym razie ten karabin to już w ogóle osiągnął swoje ostateczne stadium rozwojowe i praktycznie ja bym powiedział, postawiłbym go nie o wiele niżej, ale o stopień niżej od Berthiera. Jednakże numer jeden, jeśli chodzi o pierwszą wojnę światową, dla mnie jest tutaj Mauser Gewehr 98. Jeśli chodzi o główną broń piechoty, nie mówię teraz już o AZ-ach i tak dalej w tym momencie. Mówię o głównej broni piechoty, długich karabinach. Dlaczego? No dlatego, że balans broni to też nie wszystko, tak? Można się do tego przyzwyczaić, wyszkolić i tak dalej. Jednakże łatwość użycia tych łódek to są jedyne łódki w jedynym karabinie, które naprawdę nie mam problemu z przeładowywaniem tej broni. Mosin, wszyscy wiedzą, jakie te potrafią łódeczki być. Brytyjski śmierdziel wcale nie jest lepszy. Ładowniki jednakże, zaletą właśnie broni ładowanej z ładowników to jest to, że ta broń jest szybsza. Szybciej się strzela z tej broni. Dlatego, że wsadzamy cały pakiet do broni. Nie oddzielamy, że tak powiem, nabojów od tej blaszki, tak? Ale z drugiej strony mankamentem, zobaczcie, ile tutaj jest więcej metalu. Ok? Na ładownikach. W skali, że tak powiem, brygady to są setki kilogramów stali oszczędzonej na przykład na łódkach nabojowych. To też ma swoje znaczenie. Pamiętacie, na początku mówiłem, ekonomię wygrywają, logistyka wygrywa. Nie same karabiny, prawda? Także są plusy i minusy. Jednakże Mauser jest takim uśrednieniem broni w moim mniemaniu tamtego okresu. Z Gewehr 88 jeszcze Turcy próbowali coś fajnego zrobić. Mam tam taką, kurczę, usprawnienie podobne już bardzo do Gewehr 98. Jednakże dalej no, ma te swoje kulejące, że tak powiem, konstrukcyjne mankamenty. To by było tyle na temat, więc numer 1.
Gewehr 98 to nie jest pewnie zaskoczeniem, ale ja tutaj naprawdę staram się oddzielić, że tak powiem, sentymenty od rzeczywistości, od tego, jak ten karabin na przykład, nie wiem, ma wartość historyczną dla mnie, czy emocjonalną, prawda? Więc w tym przypadku Gewehr 98, następny Berthier, ja bym powiedział w tej odmianie ulepszonej, chociaż ja osobiście do takiego cywilnego strzelania bardzo ten wcześniejszy, bo wolę, poważnie. Jest troszeczkę lepiej zbalansowany, troszeczkę fajniejszy niż ten M16. Nie jest takie mnóstwo wystających części, które można, nie wiem, zniszczyć, połamać itd., itd. No i na końcu ten Gewehr 88, karabin komisyjny, który no nie jest zły. Nie jest naprawdę zły. Mi się z nich bardzo dobrze strzela, mają świetne spusty, ale jednak Gewehr 88 po prostu odstaje od tych dwóch karabinów in minus bardzo. Dobra, to by było tyle. Dziękuję Wam na dzisiaj. Zapraszam Was na następne odcinki. Będą to odcinki poświęcone też przede wszystkim broni tych właśnie najgłówniejszych adwersarzy. Te ich główne karabiny pierwszoliniowe porównam między sobą i dodam jeszcze takie przeszkadzajki typu kilka karabinów drugoliniowych, które były dostosowane do tego samego na przykład kalibru, który był używany w pierwszej linii, tak? Także myślę, że to będzie dosyć ciekawe, jeśli chodzi o pierwszą wojnę światową. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach.